Za górami, za lasami żył Pawłowski z magnesami. A tak na poważnie kapitan Widzewa udzielił na łamach łódzkiego sportu wywiadu, w którym uznał, że cała sytuacja z Żeljko Sopiciem i magnesami to bajka. Nie pozostawiając mi tym samym wyjścia, jak tylko opowiedzieć wam tę bajkę ze szczegółami. To bajka. Ktoś wprowadził kogoś w błąd. Nie wiem w jakim celu. Zostały wymieszane ze sobą trzy różne historie. Trener Sopić lubił używać argumentu o dawaniu komuś szansy i tym, że nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie kolejna. Magnes wziął się z kolei stąd, że po jakimś meczu trener Sopić nerwowo przesuwał je po tablicy i nagle wszystkie mu pospadały na ziemię, a on zaczął je podnosić. Całość wyglądała zabawnie. No i na koniec sytuacja z moją zmianą w przerwie meczu z Wisłą. Nie kryła się za tym jednak żadna większa historia. W moim filmie również w przerwie meczu z Wisłą pod żadna historia się nie kryje. Został wtedy Bartłomiej Pawłowski zmieniony, znając temperament chorwackiego trenera, a także to, że Bartek Pawłowski długo na drugą połowę nie wychodził, mogłem uwierzyć w relację, że tam nie było raczej pocałunku w policzek, otrzymania kwiatów i życzenia powodzenia na następne czterdzieści pięć minut, tylko zmiana kapitana i to w przerwie, nie wypuszczenie go na drugą połowę, nie danie mu nawet tych pięciu do dziesięciu minut, żeby pokazał, że po wyjściu na drugą połowę, po zmianie stron może odmienić swój występ, no raczej nie była czymś, co Bartek Pawłowski przyjął z wielką radością, a co Żeljko Sopić oznajmił z jeszcze większą. Natomiast historia z magnesami to jest zupełnie inny rozdział tej opowieści przez trenera. Natomiast choćby sytuacja z tablicą taktyczną, na której było jedenaście magnesów, następuje cięcie, mówię wyraźnie. Natomiast sytuacja z magnesami i tak dalej, i tak dalej. Mówiłem o tym już w Radiu Widzew i mówiłem u Ani Kalisz na podcaście, ale mogę to powtórzyć po raz kolejny. Ta historia, którą Bartek Pawłowski nazywa bajką, jest według mojej wiedzy i dziennikarskiej rzetelności, która nakazuje weryfikować informacje w więcej niż jednym źródle. Mogę powiedzieć, że weryfikowałem ją w więcej niż dwóch źródłach. Miała miejsce jeden do jednego, tak jak ją przedstawiłem w filmie. W szatni, w pokoju trenerów i czy za sprawą otwartych drzwi, czy nie, wydostała się na zewnątrz i nie była żadną tajemnicą wśród zawodników. Pawłowski może twierdzić, że nigdy jej nie znał, ja nie mam problemu z tym, żeby mu w to uwierzyć. Zresztą dzień po nagraniu na Łodziance przyznał, że pytał o nią kolegów i dopiero od nich gdzieś takie potwierdzenie zdobył. Natomiast do tego nie wnikam. Pawłowski mówi o innej sytuacji z magnesami. Tak, tak, nie regulujcie odbiorników. Sytuacje z Pawłowskim, Żeljko Sopiczem i magnesami tak naprawdę były dwie. Jedna, o której mówiłem w filmie, i druga na odprawie pomeczowej, po meczu z Wisłą Płock i o niej mówi Bartłomiej Pawłowski w ten sposób. Trener Sopić nerwowo przesuwał je po tablicy i nagle wszystkie mu pospadały na ziemię. Z tego co wiem, przesuwał akurat Bartłomieja Pawłowskiego i tak im piznął, że wypadł poza tablicę, która leżała na samym środku szatni. Tam kosza nie ma, jak przytomnie zauważył Jarosław Bińczyk, ale jest kosz na ubrania i według relacji niektórych świadków właśnie tam miał trafić magnes. Jedni mówią, że spadł na ziemię, drudzy mówią, że trafił właśnie do tego kosza z ubraniami, więc to taka koincydencja, taki przypadek, że akurat Magnes Pawłowskiego w koszu mógł wylądować nawet dwa razy. Historie o Pawłowskim i magnesie są więc dwie. Ja powiedziałem o tej, która moim zdaniem bardziej ilustrowała stosunek Sopicia do Pawłowskiego, bo to, że na analizie pomeczowej wytykał mu błędy i mógł tym mazakiem szurać po tablicy i w końcu nim piznąć, to są nerwy, to są emocje, tak się czasami tłumaczy rzeczy. To mógł być przypadek, ten magnes mógł mu się wymsknąć z rąk. To nie było takie pstryknięcie nim i powiedzenie, że szansa sobie poszła. No ale to też wymowne, że akurat ten magnes znowu się w kontekście Pawłowskiego i kosza na ubrania tym razem pojawia. Ale ja w filmie powiedziałem tylko o jednej sytuacji, nie o dwóch, chociaż ta druga też poniekąd tę pierwszą broni, bo jest magnes, jest kosz, jest Pawłowski, jest szatnia. Prawie wszystko się znów zgadza. Natomiast samemu Pawłowskiemu na konferencji przedmeczowej się nie dziwiłem, nawet z nim rozmawiałem i jestem mu wdzięczny za to, że mnie wtedy, kolokwialnie mówiąc, nie utopił. Ograniczył się do lakonicznego jednego zdania, nie odnosząc się konkretnie do żadnej sytuacji otwarcie i mogliśmy na tym pozostać. Ja schowałem dumę do kieszeni, chociaż moja wiarygodność po tym oświadczeniu została poddana w wątpliwość, ale dla mnie to było tylko kilkadziesiąt, kilkanaście w zasadzie sekund w półgodzinnym filmie. Nie było to clue mojego wystąpienia, nie był to leitmotiv, ja z tego nie zrobiłem wielkiego newsa na ogólnopolskie media, tylko przytoczyłem jedną z sytuacji, która moim zdaniem ilustrowała pewne procesy, jakie odbywały się za kulisami w Widzewie Łódź. Bo choć ja o Sopiciu miałem krytyczne zdanie, to nie nagrałem na jego temat żadnego filmu, nie napisałem na jego temat żadnego tekstu, a później przez sprawy zawodowe nawet nie zadawałem mu krytycznych pytań na konferencjach prasowych. W żaden sposób nie wpłynąłem na zwolnienie Żeljko Sopicia w Widzewie Łódź. W żaden. Absolutnie żaden. I ta historia z przeszłości po prostu pokazywała, dlaczego byłem sceptyczny. Wyraziłem swoje zdanie na temat byłego trenera, podpierając się niektórymi argumentami liczbowymi, niektórymi historiami, by przekazać wam mój pełen obraz na daną sytuację. Dlaczego ja akurat rozumiem zwolnienie Sopicia, a inni może rozumieją to mniej i po prostu chciałem się swoimi spostrzeżeniami podzielić, jak zawsze, z kibicami. Bartek Pawłowski mówi, ktoś wprowadził kogoś w błąd, nie wiem w jakim celu. Jedyny cel, jaki jest na tym kanale od zawsze, to rozmawiać o Widzewie. Dzielić się swoimi opiniami o Widzewie, konfrontować swoje opinie o Widzewie. To jest jedyny cel. I jeżeli już sobie spekulujemy i gdybamy, to może właśnie to zaczęło komuś przeszkadzać. Może przeszkadza komuś kibic, który nie ma tutaj żadnych interesów, który nie ma nad swoją głową żadnych szefów, który nie ma tutaj żadnych powiązań, żadnych korzyści, nie wystawia klubowi żadnych faktur, wręcz nie potrzebuje nawet akredytacji prasowej, bo od wielu, wielu, wielu lat kupuje karnet na swoje miejsce i chodzi na mecze na trybuny. Kupuje koszulki, kupuje gadżety, nic od tego klubu nie ma, raczej coś klubowi daje. I taki kibic w nic nie uwikłany, niezależnie myślący, może komuś przeszkadzać. I może warto jego wiarygodność zacząć podważać.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
I to była dopiero dla mnie sytuacja kuriozalna i niezrozumiała, bo dla mnie wynoszenie informacji z szatni to jest y, robienie czegoś na bieżąco, robienie czegoś z jakąś intencją, by zmienić rzeczywistość, by wpłynąć informacją, którą otrzymałem, na bieg zdarzeń, na to, co się teraz dzieje. Natomiast to, o czym ja powiedziałem w filmie, było już czystą przeszłością i to, czy miało to miejsce miesiąc wcześniej, czy miało miejsce dziesięć lat wcześniej, wielkiego znaczenia już nie ma. Ludzie w książkach dzielą się różnymi anegdotami, mówią o byłych piłkarzach, byłych trenerach. Jest to jakaś tam historia z szatni, która kompletnie w danym momencie jest nieszkodliwa. Kompletnie. Kompletnie nieszkodliwa. Dlaczego? Bo Żeljko Sopić już odszedł. Ta cała historia ma jedną osobę, która z niej mogłaby ewentualnie odnieść jakąkolwiek korzyść wizerunkową. Jest to Pawłowski, któremu ludzie zaczęli współczuć, ale też zaczęli go krytykować, że w ogóle śmiał do mnie z taką informacją przyjść, więc ja od razu mówię, do mnie Pawłowski z tą informacją nie przyszedł. I dlatego też nie dziwiłem się Pawłowskiemu na tej konferencji prasowej, bo na niego naturalnie padły pierwsze podejrzenia. W internecie były takie komentarze, w których sugerowano, że to właśnie on poszedł się spłakać redaktorowi. Chociaż gdy zapytałem Pawłowskiego o sytuację z magnesami jeszcze przed publikacją filmu, to jej nie zaprzeczył. Dziś nie pamięta, że o to pytałem. Może mogłem zapytać dwa razy. Być może to jest mój błąd. Wróćmy natomiast do szukania tego kreta i też spodziewam się, że jeżeli jest atmosfera gorąca, w której wszyscy są podejrzewani o to, kto mógł taką straszną informację wynieść, jakby to miało jakiekolwiek znaczenie. To jest taka sama historia, jaką dzielisz się w kulisach albo w wywiadzie. Normalna rzecz. Żadne złamanie szyfru albo zdradzenie tajemnic, taktyki dla rywala i tak dalej. To nie jest podanie składu na mecz przed meczem. No kompletnie irracjonalne były te zarzuty, ale były, taka atmosfera była. Dyrektor sportowy szukał kreta, dlatego nie dziwię się, że Jarosławowi Bińczykowi jeden czy dwóch piłkarzy powiedziało, że taka sytuacja nie miała miejsca, no bo z drugiej strony sami skazaliby się na to, że to oni o niej wiedzieli, uznają ją za prawdziwą, być może to oni wynieśli. Atmosfera szukania, kto wynosi informacje, nie sprzyja wynoszeniu informacji, panie redaktorze. Rozumiem, że kapitan nie chce wyjść na mięczaka. Ja nie chciałbym, żeby kapitan Widzewa był mięczakiem i nie chciałbym, żeby ktokolwiek go traktował w sposób niegodny, dlatego też o tym wspomniałem i dlatego życzę mu jak najlepiej w przyszłości. Niech strzela bramki, niech prowadzi Widzew do sukcesów. Bartek, życzę Ci z całego serca powodzenia. Ale kompletnie nie rozumiem, dlaczego o historiach, które mówisz, że się zdarzyły, bo mówisz w wywiadzie, że to wymieszane ze sobą trzy różne historie, nie mówisz, że nieprawdziwe, a jednocześnie nazywasz to bajką. Według mojej definicji bajka polega na rzeczach wymyślonych, a ja, mogę to kibicom przysiąc, niczego sobie nie wymyśliłem.